Witam wszystkich. Jeśli lubicie takie trochę ostrzejsze ogórki i smak taki orientalny, azjatycki, tajski, to polecam Wam zrobić sobie takie ogóreczki. Zobaczcie, jak one wyglądają. W ciemnym sosie sojowym z papryką ostrą. No, naprawdę przepyszne. No, taki, że się naprawdę nie jedli. Bardziej jako przekąska do grilla, jakieś tam przyjęcia, czy w ogóle do domu zjeść. Nawet można do obiadu, czy jakichś orientalnych obiadów z ryżem, no naprawdę no przepyszne to jest w miarę nowy przepis zobaczcie jak one wyglądają no naprawdę musicie je spróbować bo są naprawdę no przepyszne jeśli macie ochotę to zapraszam na przepis ja tutaj mam 2 kg ogórków kroję sobie na pół takie drobniejsze obram ze skórki można w paski ja tak troszeczkę grubiej kroję. Zobaczcie, muszą być koniecznie przekrojone, żeby ten sos, który będzie do nich z tymi przyprawami, wszędzie ładnie doszedł. Teraz ja je tu skroję. Dlatego tego dajesz panku cukru. Możecie dać mniej, bo nie lubicie tak słodko dwie łyżki soli kamiennej, pół szklanki octu dziesięcioprocentowego spirytusowego, pieprz ziołowy, taką łyżeczkę, łyżkę. Jak lubicie ostro, to możecie dać dwie. Daję 100 ml takiego sosu sojowego. I mieszam teraz, zobaczcie. Patrz, jaki fajny kolor się z tego zrobił? Można też tego różne jeszcze trawy dawać. imbir przede wszystkim. Ja za bardzo nie nie lubię. Można dać do tego takiej ostrej czerwonej papryczki. Ja chwilę to żeby już sok płytało. Zobaczcie. no Zobacz, się tego soku tutaj jest. Do tego dolewam szklankę wody. ja jeszcze dokładam jedną łyżkę pieprzu bo dla mnie jest taki troszeczkę za małego, próbowałem i ja mam taką paprykę granulowaną taką. taką płaską łyżeczkę daj ostrej papryki to jest taka troszeczkę łagodniejsza, jeśli macie ostrzejszą to tylko łyżeczkę No to naprawdę będzie bardzo ostre, chyba że tak lubicie mniej to lepiej pół łyżeczki no to musicie do smaku próbować, bo każdy ma inny smak to ma być takie ostrzejsze taki orientalny smak ogórki może teraz tak ładnie wyglądają, ale smaku ją wyśmienić musicie spróbować, taki smak jest całkiem inny smak i sposób na ogórki Minęło pół godziny, zobaczcie ile, ile soku tu puściło. I jak macie mało tego soku, musicie dolać wody. szklankę wody, tak żebyście widzieli, o, to tak, tak ma być. I przede wszystkim teraz musicie to spróbować, Mam taki smak pasuje. Ja tu dałem dosyć dużo tej papryki ostrej, bo dokładałem jeszcze. Próbowałem, bo dla mnie było za mało, nie tego. Jest teraz taki bardzo ostry, tak jak lubię. Nakładam do słoiku. Chyba tą kochelką, nie będę tego układał, bo ręce pobrudzę. Mówię, do tego można dać jeszcze imbir. Ja nie dokładam. wolę inne przyprawy. Zobaczcie, jaki to jest kolor. No, taki jeszcze nie jedliście. Musicie sobie spróbować. Nie jest trudno. Musicie to wszystko dopchać do dołu. Zobaczcie. Resztę podolewacie. Tutaj z miski. I z tego wyszło 6 takich większych słoików. Wycieram brzegi, oczywiście. Tak jak zawsze. Dokręcam nowymi nakrętkami. Jeszcze musicie zobaczyć. Te górki muszą być. Będzie tak zanurzone w wodzie. Jeśli mam nie puszczą na tyle soku, tak jak Wam mówiłem, do tych górku musicie dolać wody. Szklankę wody, tak żeby to było po prostu zakryte. Widzicie? U mnie i tak jest troszeczkę za mało, ale zanim wsadzę to w pasteryzowanie jeszcze troszeczkę soku puszczę w słoiku. Powinno być całe zakryte. No, Widzicie? Jak się wsadzi? Do siedka. Dobra, zakręcamy. zobaczcie jak to fajnie wygląda czy będzie Wam smakowało. Musicie spróbować. Trzeba zacząć się gotować. Koniecznie musicie przykręcić gaz, żeby słoiki nie popękały, czyli na wolnym ogniu. żeby się tak lekko tylko gotowały. I teraz od zagotowania, od tego momentu gotuję 5 minut. Nie gotuję dłużej, bo nie chciałbym mieć takich miękawych tych ogórków, tylko takie dosyć chrupiące. No, słoiki moje już ostygły, wyciągnięte z wody. Co jedynie mogę podsumować. No musicie naprawdę je spróbować. Musicie. To jest w miarę nowy przepis. Zobaczcie jak wyszły. <laughs> Kolory. Bardzo, bardzo takie ciemne. Smak orientalny. No ten sos sojowy naprawdę robi robotę i musicie naprawdę je spróbować. Są takie w miarę ostre. No, smak taki nie do opisania. Także do zobaczenia w następnych filmikach. Pozdrawiam, dziękuję, cześć.